Drodzy widzowie, celem tego filmu jest przedstawienie, pokazanie pokrótce, jak wygląda uroczystość ślubna w naszym kościele. Na co warto zwrócić uwagę, do czego się przygotować. To jest tylko kilka elementów ważnych, istotnych, których mam nadzieję, że obejrzenie pomoże podjąć decyzję, jak przygotować się do tej uroczystości, zrozumieć, jak ona wygląda, co w danym momencie zrobić. Zapraszam Was do obejrzenia poszczególnych części tego filmu. Pierwsza część. Podpisanie dokumentu przez świadków. Zanim jeszcze Państwo młodzi przyjdą do kościoła, żeby zawrzeć związek małżeński, świadkowie przychodzą do zakrystii, aby podpisać dokumenty. To, co jest wymagane do podpisania samych dokumentów, to jest przede wszystkim dowód osobisty i złożenie trzech podpisów. Dlaczego przed mszą świętą świadkowie podpisują? Dlatego, że podczas mszy świętej, jeśli decydują się na to małżonkowie, to jest to taki szczególny moment, kiedy sami chcą to uczynić, sami chcą to zrobić. Dlatego zachęcam zawsze i proszę, żeby świadkowie pojawili się w zakrystii przynajmniej 10 albo 15 minut przed samą uroczystością, aby móc podpisać dokumenty. Dlaczego w trzech egzemplarzach? Pierwszy egzemplarz jest dla Państwa młodych, drugi jest dla nas do archiwum kościelnego, a trzeci jest do Urzędu Stanu Cywilnego. Punkt drugi. Państwo młodzi wchodzą do kościoła. Są trzy formy zasadnicze, trzy formy wejścia do kościoła, stanięcia przed ołtarzem. Pierwsza, kiedy Państwo młodzi stoją pod chórem przy drzwiach kościoła i tam czekają, aż ksiądz, który wyszedł z zakrystii, rozpoczęła się msza święta, ucałował ołtarz, przyklęknął przed tabernakulum, udaje się na koniec kościoła, tam udziela Państwu młodym błogosławieństwa i krocząc przed nimi wprowadza ich do kościoła. Druga forma polega na tym, że pan młody czeka już tutaj przed ołtarzem. Pani młoda jest wprowadzana przez swojego tatę, dziadka lub osobę przez siebie wybraną. Następnie tutaj przed ołtarzem przekazywana panu młodemu i stają przed ołtarzem razem. Trzecia forma, ani ksiądz nie wychodzi na sam koniec kościoła, ani pani młoda nie jest wprowadzana, tylko oboje już czekają przed ołtarzem. Jeżeli państwo młodzi decydują się na to, żeby być wprowadzani przez księdza. Czasami również decydują się na to, żeby razem wchodząc, przed nimi kroczyły dzieci. Albo jedno dziecko, albo więcej dzieci, które trzymają obrączki. Mam tutaj wielką prośbę, aby te dzieci, które wchodzą razem z państwem młodym, one były przygotowane wcześniej, aby dobrze je przygotować do tego, wytłumaczyć im, gdzie mają położyć obrączki. Czasem dzieci, kiedy im się tylko raz wytłumaczy, potem w czasie uroczystości do końca nie wiedzą dalej, co mają zrobić, ze względu czasem na stres, na przeżycie. Dlatego warto wcześniej przygotować dzieci, przećwiczyć z nimi, wejść do kościoła, przejść tą drogę od drzwi kościoła do ołtarza, aby dzieciom dokładnie pokazać, gdzie mają iść, jak mają iść i gdzie mają położyć obrączki. Ważna jeszcze informacja dla świadków, ponieważ oni też mogą towarzyszyć państwu młodym. Oni mogą iść za nimi albo czekać tutaj od razu przed ołtarzem. Ta decyzja należy tylko i wyłącznie do narzeczonych. Część trzecia. Czytania. Czasem prosimy osoby z naszej rodziny, bliskich, znajomych, przyjaciół, żeby przeczytali czytanie albo zaśpiewali psalm. To, na co chciałbym zwrócić uwagę w tym filmie, to jest przede wszystkim wybór czytań. Dlatego warto sobie wcześniej je przygotować, poinformować osobę czytającą o tym. I jest wielka prośba, żeby osoba, która będzie czytać, zrobiła trzy rzeczy. Pierwsza. Siedziała w takim miejscu, w którym najłatwiej jest podejść do ambonki. Ambonka znajduje się po tej stronie naszego kościoła. Druga rzecz, żeby miała już wcześniej wydrukowany tekst czytania albo psalmu, żeby nie szukać w lekcjonarzu czytania, gdzie on się znajduje. Te czytanie można, tą kartkę, to czytanie, tą kartkę z psalmem, z czytaniem można zawsze położyć przed mszą świętą już tutaj na pulpicie. Trzecia rzecz istotna i ważna. Jeśli osoba podchodzi do czytania, to mikrofon powinien być na wysokości ust i osoba powinna czytać wyraźnie i spokojnie. Kiedy osoba czyta w sposób niezrozumiały, to my też nie zrozumiemy, o co w tych czytaniach chodzi, a to jest bardzo ważny, istotny moment. Kiedy mikrofon jest za nisko, za wysoko, z boku, to tak naprawdę trudno czasem usłyszeć, o czym osoba czyta i co chce przekazać poprzez czytanie.
Dlatego zachęcam, żeby także pokazać osobom czytającym albo zwrócić im uwagę. Pierwsze, przygotujcie sobie tekst, wydrukujcie go i trzecie, zobaczcie, jak powinno wyglądać odpowiednie czytanie, czyli gdzie jest mikrofon. Zawsze tym mikrofonem można poruszyć, jest na tyle elastyczny. Nie trzeba od razu podchodząc do pulpitu czytać tekstu, tylko przygotować się do tego i na spokojnie i przeczytać, i zaśpiewać. Kolejna rzecz istotna i ważna. Jeżeli decydujemy się na dwa czytania, bo jest to możliwe, to jest wielka prośba również, aby poinformować o tym księdza i poinformować o tym organistę. Ponieważ zasadniczo po psalmie śpiewa się Alleluja. Jeżeli nie wie tego organista, że jest drugie czytanie, to po psalmie zaśpiewa Alleluja. I czasem dochodzi do tego, że ktoś, kto ma podejść i czytać drugie czytanie, jest zaskoczony, że od razu pojawia się pieśń Alleluja. Dlatego wielka prośba, przekażcie informację albo w zakrystii księdzu, który będzie odprawiał mszę świętą, albo w kancelarii go o tym poinformujcie, że będą dwa czytania, albo poinformujcie również o tym pana organistę, tak żeby nie był zaskoczony. Pamiętajcie o tym, macie prawo wybrać czytania, macie prawo wybrać psalm i macie prawo wybrać swoją Ewangelię. Dobrze jest uprzednio poinformować o tym księdza, który będzie odprawiał mszę świętą, że takie czytanie, taka Ewangelia będzie podczas mszy świętej, aby mógł on przygotować kazanie. Czwarty punkt. Udzielenie sobie przez narzeczonych sakramentu małżeństwa. W tym punkcie dzieje się najwięcej. I tutaj powstaje najwięcej pytań, w jaki sposób mamy stać, w jaki sposób odpowiadać, kiedy, co dzieje się, kiedy nakładamy obrączki, kiedy ksiądz związuje narzeczonych. To są takie ważne, istotne pytania, ważny taki moment szczególny dla narzeczonych. Dlatego postaram się teraz wytłumaczyć w kilku słowach, jak przebiega sam moment udzielenia sobie sakramentu małżeństwa. Na początku ksiądz po kazaniu prosi, żeby państwo młodzi wyszli z zaklęczników i podeszli przed ołtarz. I czyta im następujący tekst. Barbaro i Kazimierzu, wysłuchaliście Słowa Bożego i przypomnieliście sobie znaczenie ludzkiej miłości i małżeństwa. W imieniu Kościoła pytam was, jakie są wasze postanowienia. Kiedy państwo młodzi podchodzą przed ołtarz i ksiądz zadaje im pytanie, to stoją oni twarzą do księdza. To jeszcze nie jest ten moment, kiedy narzeczeni stają twarzą do siebie. I ksiądz zada im trzy pytania.
Czy chcecie dobrowolnie, bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński? Odpowiedź jest: chcemy. Czy chcecie wytrwać w tym związku w zdrowiu i w chorobie, w dobrej i złej doli aż do końca życia? Chcemy. Czy chcecie z miłością przyjąć i po katolicku wychować potomstwo, którym was Bóg obdarzy? Chcemy. Są zadawane pytania. To są pytania o zgodę, o chęć. Jeszcze raz przypominam, w tym momencie, kiedy ksiądz zadaje te pytania, narzeczeni patrzą w stronę księdza, patrzą w stronę ołtarza. Po zadaniu tych pytań ksiądz czyta fragment Prośmy Ducha Świętego. Jest to wstęp do hymnu do Ducha Świętego, który jest śpiewany przez pana organistę. W tym momencie, po przeczytaniu tego tekstu, w tym momencie następuje hymn do Ducha Świętego, podczas którego kapłan odwraca się w stronę ołtarza i wszyscy razem śpiewają hymn do Ducha Świętego. Po odśpiewaniu hymnu jest szczególny moment, kiedy ksiądz odczytuje fragment: Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej. Kiedy są czytane te słowa, w tym momencie narzeczeni odwracają się do siebie twarzą, patrzą na siebie, podają sobie prawe dłonie i zadaniem księdza w tym momencie jest użycie stuły i związanie ich dłoni. Po tym momencie związania ich dłoni następuje przysięga małżeńska. Pierwszą osobą, która wypowiada przysięgę małżeńską, jest mężczyzna, zwracając się do kobiety, zwracając się narzeczony do swojej narzeczonej. Można to zrobić na dwa sposoby. Albo powtarzać za księdzem, ksiądz szeptem wypowiada słowa i narzeczony w tym momencie już na głos wypowiada, albo wcześniej się do tego przygotować i z pamięci wyrecytować przysięgę małżeńską. Nie może ona być oczywiście swoimi słowami, powinna ona wyrażać to, co jest zawarte w rytuale, czyli dokładnie powtórzyć te słowa przysięgi małżeńskiej, które są wymagane do ważności tego sakramentu. Po panu młodym, pani młoda, patrząc na niego, kiedy oni są zwróceni, również wypowiada, powtarza, albo samemu wypowiada słowa przysięgi.
Kiedy skończą, w tym momencie ksiądz błogosławi, wypowiadając słowa: co Bóg złączył, niech człowiek nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. I w tym momencie następuje odwiązanie stuły, zabranie ich z dłoni państwa młodych i oni nadal stoją zwróceni twarzą do siebie. Później następuje poświęcenie obrączek. Obrączki zasadniczo w naszym kościele znajdują się po tej stronie, na stoliku. Ksiądz czyta tekst błogosławieństwa, bierze tackę albo pudełko, w którym znajdują się obrączki i pierwszą obrączkę podaje panu młodemu i nie jest to jego obrączka, tylko jego żony. Żeby nie pomylić, że mężczyzna nie bierze swojej obrączki, tylko bierze kobiety, bo czasami jest tak, że następuje moment takiego właściwie zagubienia, kogo mam obrączkę wziąć. Sam sobie nie nakładam, nakładam drugiej osobie. Mąż, biorąc obrączkę, nakłada, bierze dłoń pani młodej, próbuje wsunąć nie na cały palec od razu, ale przynajmniej do połowy, albo na samym początku, albo trzyma u początku palca, w okolicy tutaj jak jest opuszek, trzyma dłoń swojej żony i wypowiada takie słowa. Barbaro, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Czyli podobnie jak wcześniej, kiedy był moment wypowiedzenia przysięgi małżeńskiej, wypowiadane są inne słowa, ale w podobnej formie. Czyli chodzi przede wszystkim o to, że pan młody zwraca się, patrzy na pannę młodą i po wypowiedzeniu tych słów wsuwa do końca obrączkę. Później pani młoda bierze obrączkę pana młodego i czyni podobnie. Po wsunięciu obrączek, po tym momencie właściwie już jest oficjalne ogłoszenie, że są mężem i żoną, mogą się pocałować i wracają na miejsce. Punkt piąty. Komunia święta. Komunia święta udzielana jest małżonkom pod dwoma postaciami. Przyjmują hostię oraz krew pańską.
Wtedy znajdują się na klęcznikach w postawie klęczącej. Na początku udziela się im, później świadkom, a na samym końcu ksiądz udziela Komunii Świętej rodzinie, przyjaciołom, znajomym, tym wszystkim, którzy podejdą. Nie wszystkie osoby, które przychodzą do kościoła, są katolikami i nie wszyscy, którzy zawierają ślub w kościele katolickim, są katolikami. Czasem się zdarza, że jedna ze stron, czyli mąż albo żona, albo nie wierzą w Boga, są ateistami, ale zawierają tutaj związek małżeński, ale są również osoby, które są z innych kościołów, bądź to z protestanckich, bądź z prawosławnych. Jak wygląda moment udzielenia komunii? Wtedy tylko i wyłącznie Komunia Święta udzielana jest osobie, która należy do Kościoła rzymskokatolickiego. Druga strona, która uczestniczy w samym sakramencie małżeństwa, jest tylko błogosławiona, chyba że sobie tego osobiście nie życzy. Jeśli chodzi o udzielanie Komunii Świętej reszcie w Kościele, to jeżeli strona podchodzi osoba, która, nazwijmy to, nie jest katolicka, należy do innego kościoła, zawsze może podejść po błogosławieństwo i tylko i wyłącznie po błogosławieństwo. Najlepiej jest uczynić taki znak i prosić o błogosławieństwo. Można również przytrzymać palcem usta, że nie przyjmuję Komunii Świętej, ale proszę o błogosławieństwo. Można także i podejść i powiedzieć księdzu, żeby mnie pobłogosławił. Dlatego warto o tym pamiętać. To dotyczy tylko i wyłącznie osób, które są ochrzczone. Jeśli chodzi o moment podpisania samych dokumentów po Komunii Świętej, to następuje to po modlitwie księdza. Kiedy kończy się komunia, ksiądz podchodzi do ołtarza albo do pulpitu, odmawia modlitwę albo śpiewa tę modlitwę i później zwraca się do państwa młodych, aby podeszli do stolika, który się znajduje po tej stronie kościoła. Tam następuje podpisanie, podobnie jak na samym początku, przed mszą świętą, świadkowie podpisywali dokumenty, podpisują w trzech egzemplarzach. Bardzo ważna rzecz przy podpisywaniu dokumentów. Pani młoda podpisuje dokument w trzech egzemplarzach tylko i wyłącznie swoim imieniem i nazwiskiem z dowodu osobistego. Czasami gdzieś tam fantazja ponosi człowieka z radości, że zawarł związek małżeński i chce podpisać dokumenty nazwiskiem swojego małżonka.
Sam moment zawarcia małżeństwa nie zmienia nazwiska ani dowodu osobistego. To następuje później. Osoba podpisuje się tylko i wyłącznie tym imieniem i nazwiskiem, z jakim zgłosiła się do spisywania protokołu albo jaki ma dowód osobisty. Nie następuje automatyczna zmiana nazwiska podczas samej uroczystości w kościele. Po mszy świętej, po błogosławieństwie państwo młodzi podchodzą przed obraz Matki Bożej. Tak przynajmniej jest w naszym kościele. Tam klękają przed tabernakulum, modlą się chwilę, a potem zostawiają bukiet kwiatów przy tabernakulum i wychodzą z kościoła. Na tym polega zakończenie samego obrzędu. Właściwie to już jest podziękowanie Panu Bogu, Matce Bożej za ten moment, szczególny moment w ich życiu i prośba o to, żeby byli obecni w życiu rodzinnym, małżeńskim. Wtedy następuje pieśń czy gra muzyka i jest wyjście z kościoła. To, co poza mszą świętą, czy takie dodatkowe rzeczy, proszę, jeżeli przychodzicie jako goście do kościoła, to mam prośbę. Odpowiadajcie, śpiewajcie, bądźcie zaangażowani. To jest bardzo ważny moment i uroczystość dla samych małżonków. Chodzi przede wszystkim o to, żeby ten kościół nie był smutny. Jeżeli ludzie milczą, to brakuje gdzieś tej radości z tego, że ktoś się pobiera. Pamiętajmy również o tym, żeby uczestniczyć we mszy świętej, żeby odpowiadać, śpiewać, być zaangażowanym, ale także przede wszystkim, żeby przyjąć komunię i modlić się, bo każdy tego potrzebuje, tej modlitwy. Druga rzecz, która jest istotna i ważna, to jest kwestia związana z konfetti, z rzucaniem ryżu. Mam wielką prośbę w naszym kościele, żeby nie rzucać konfetti, dlatego że to się roznosi po całym kościele i trudno później to posprzątać. Drugie, ryż jest bardzo dobrym pokarmem dla gołębi i chyba wiecie już, o co chodzi. Trzecia rzecz, jeżeli już chcecie coś zrobić dla państwa młodych, dajcie im pieniądze albo rzućcie im pieniądze i po prostu niech sobie pozbierają. To będzie najlepsze. Ostatnia sprawa dotycząca tych, którzy kamerują, robią zdjęcia, albo fotografów, albo kamerzystów.
Wasze zaangażowanie w tą uroczystość, tak jak będziecie pomagać Państwu młodym robić zdjęcia, ma również wpływ na to, jak oni przeżyją całą uroczystość. Pamiętajcie, że bycie inwazyjnym, pchanie się, robienie zbyt dużo zdjęć albo w takich szczególnych momentach, kiedy osoby bardzo chcą patrzeć na siebie, chcą zwrócić uwagę, prosiłbym, żeby to robić w tak dyskretny, mądry i dobry sposób, aby wyszły ładne zdjęcia, ale żeby komuś nie przeszkadzać. Tak samo jeśli chodzi o podchodzenie do samego prezbiterium, kręcenie się wokół ołtarza i tak dalej. Bardzo istotne jest ważne, że wasze zachowanie ma również wpływ na to, jak inni przeżywają mszę świętą. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie, za Waszą cierpliwość. Mam nadzieję, że będzie ten filmik Wam pomocny, a za błędy moje przepraszam, jeśli gdzieś tam coś źle powiedziałem. Dziękuję Wam jeszcze raz, miłego oglądania i dobrego przygotowania do samego sakramentu małżeństwa.